Power&paker wita z Ziębic, tak?
Tak.
Witamy wszystkich przybyłych na Henrykowski półmaraton.
Tato,
Tu jest taki gościu, który będzie rozgrzewkę robił.
Tak.
Dostałeś takie coś? To idziemy teraz się rozgrzać?
Taśmę odblaskową? Idziemy, biegamy.
Będziemy biegać, chodź.
A babcia też pobiega trochę.
Będziemy się rozgrzewać, bo o 11 już startujemy w 8. półmaratonie henrykowskim.
Inny klimat. No i tam oczywiście będziemy na Was, drodzy biegacze, czekali.
Są moi pomocnicy półmaratonu.
Przygotowane miejsca do tego, aby odpocząć, przygotowane miejsca do tego, aby zjeść i oczywiście czekać na dekorację.
Proszę, przytrzymaj numer. To jest numer startowy Łukasza.
Szanowni Państwo, my jako Stowarzyszenie Proam Wrocław robimy około 25 imprez biegowych w roku.
97.
Robimy to już od kilku lat. Pierwszy raz spotkałem się z tym, że...
Towarzyszy w rozciąganiu rodzina. Proszę, syn. Syn, który tutaj jest królem rozciągania. Chodzi regularnie na fizjoterapię. Razem z mamą, proszę bardzo.
Księżniczką odchudzania, rozciągania.
Z księżniczką moją. Babcia też tutaj dzisiaj będzie biegała razem z wnukiem. W perspektywie pięknych widoków wokół całego klasztoru cystersów. Pogoda się klaruje na tyle, że przestaje padać chyba, więc po rozgrzewce się cieplej zrobiło. Więc krótkie spodenki, krótki rękawek. Proszę bardzo. Jest! Syn tutaj mamę zostawia z tyłu. Tak jest. Poszli! Tak to wygląda numerkowanie się.
Tak to wygląda numerkowanie się.
Pan Kwiatkowski.
Pan Kwiatkowski.
97. Czerwony numer mam. Nie wiem, co oznacza
Czerwony ręczniczek do wycierania potu.
Tak. Czerwony ręczniczek, który otrzymaliśmy w prezencie kiedyś. Chyba tak, od Winiarskich. Tak mi się wydaje. Niezastąpiony ręczniczek.
Ej, nie lubię buty.
Co ty zrobiłeś, dziecko drogie?
Były takie brudne.
No, brudne.
Bączek sobie już buty myje. Ma brudne buty. Dobra.
No i teraz będziesz miał mokre. Zamiast brudnych to będziesz miał mokre.
To jest nasza ekipa.
Jak?
Oprócz mnie, bo to ja też jestem ekipą. Ale dobra.
Do startu mniej niż 10 minut. Muzyka odpowiednio nastraja, dodaje animuszu.
A pan biegnie z kijkami?
A być może. A tu mama dopinguje dzisiaj syna i cała rodzina.
Pojawiają się zapytania. Jeszcze raz przypominamy, biegacze, dystans półmaratonu startuje.
Bardzo nieładnie z tymi językami.
Daj się zbiec!
10,5 kilometra zaliczone, poniżej godziny. Zgodnie z założeniami. Biegniemy dalej. 4 kilometry wzniesienia pokonane. Udało się, moi drodzy. Kolejny, trzeci półmaraton w życiu zaliczony. Nie było łatwo, szczególnie na górkach. 4 km cały czas pod górkę. Ale nie jest najważniejszy wynik końcowy, czas i tak dalej. Najważniejsza jest satysfakcja i że rodzina mogła mi towarzyszyć. Zresztą na mecie, moi drodzy, zobaczycie dwóch moich synów, a tak naprawdę medal i tak dostał najmłodszy, Nikodem, zwany przez nas Bączkiem, i on ma największą radość z tego, że mógł brać udział w tak zwanym wyścigu, jak on to mówi. I ta radość jest bezcenna.
Biegnie tato. Oby to był tato. Mam nadzieję, że to jest tato. Tak, to chyba tato. Tam biegnie tato. Tato! No widać to tato. Tato sobie ledwo zipie. Chodź tato, jeszcze 250 metrów. I co, jak się biegało?
O, ledwo dyszę. Oj, noga mi już odmawia posłuszeństwa. Prawa.
Ale już dwie godzinki trochę minęły.
To jest ta meta.
Tutaj. Za chwilę masz jeszcze jakieś 100 metrów. Tutaj się skręca w lewo i tam masz metę. Tylko musisz jeszcze w prawo dobiec. 21 kilometrów to spora trasa. Dawaj, bo zaraz pani cię wyprzedzi. <laughs> Bo tutaj dają puchary.
Jest i bądź. Dawaj, biegnij po medal. Biegnij ze mną po medal. Dawaj. Dawaj po medal.
Tam babcia nagrywa i mama.
Po medal. Po medal biegnij. Biegnij po medal do mety. Szybko. Szybko.
Tak wyglądało.
Biegnij ze mną po medal. Dawaj. Dawaj po medal. Po medal. Po medal biegnij. Biegnij po medal do mety. Zaliczone. O, morderczy bieg. O, pod górkę 4 km między czwartym a ósmym zamordowało mnie. Później znowu było pod górkę kawałek. Znowu pod górkę w sumie 3 razy. Ale 4 km pod górę było mordercze. Summa summarum 2:07 według mojego smartwatcha. Zobaczymy, jakie będą wyniki oficjalne, ale po prostym to bym się spokojnie w 2 godzinach zmieścił. I tak jest.
A ile się polepszyłeś?
Power Power&paker.
O ile się powiększyłeś? Polepszyłeś.
Jest dobrze.